Dzień dobry. W tej lekcji pokażę Ci zapis informacji do pamięci na dłuższy czas, czyli podtrzymanie. I tutaj zajmiemy się dominacją włączenia. Akurat ten zapis jest dosyć rzadko używany, ale można się z takim zapisem spotkać, czyli z takim kodem programu. No i zobaczymy, jak to zrobić, czyli znowu połączenie operacji AND i OR, czyli jak to będzie działało. Zobaczmy. Czyli wciskamy przycisk Start, taśma jedzie do przodu, przycisk Stop, taśma się zatrzymuje. No i teraz najważniejsza część, dominacja, czyli co się stanie, gdy wciśniemy i start, stop, taśma cały czas jedzie. Treść zadania jest następująca, czyli aktywacja przycisku Start uruchamia taśmę, aktywacja przycisku Stop zatrzymuje taśmę. Pamiętamy o tym, aby sprawdzić, czy taśma nie jest włączona w kierunku do tyłu, czyli zabezpieczenie. No i sprawdzimy dominację, czyli co się stanie, gdy w tym samym czasie wciśniemy Start i Stop. Przejdźmy do TIA Portal. No i napiszmy kod programu w bloku OB1, czyli wciskamy przycisk Start, czyli tutaj sprawdzenie sygnału DI Start, czy jest aktywny, czyli czy jest w stanie wysokim. No i sprawdzamy, czy taśma nie kręci się do tyłu, czyli instrukcja NC, DQ backward. Jeżeli te warunki są spełnione, to uruchamiamy taśmę do przodu. No i teraz podtrzymanie. Czyli tutaj chcemy zrobić podtrzymanie, ale też z dominacją włączenia, dlatego w tej części nie pojawił się przycisk stop, on będzie w gałęzi równoległej. Czyli tworzymy gałąź równoległą, sprawdzamy, czy komórka pamięci forward, DQ forward jest w stanie wysokim. No i tutaj właśnie też sprawdzimy przycisk stop, czy jest nieaktywny, czyli czy jest w stanie wysokim. Dlatego instrukcja NO.
No i tutaj ważne, żeby zakończyć myszką, bo jeżeli wykorzystamy tą instrukcję, to zakończy nam w tym miejscu, a my chcemy wcześniej pomiędzy, dokładnie do tego miejsca chcemy tutaj dociągnąć, więc to robimy myszką. No i w ten sposób mamy zrealizowane podtrzymanie z dominacją wyłączenia. Programujemy z dominacją włączenia oczywiście. Programujemy sterownik. No i zobaczmy, jak to działa. Czyli wciskamy przycisk start, taśma jedzie do przodu, przycisk stop, taśma się zatrzymuje. No i teraz najważniejsza część, dominacja, czyli co się stanie, gdy wciśniemy i start, stop. Taśma cały czas jedzie. Sprawdźmy na podglądzie jeszcze. Wciskamy start, taśma jedzie. Wciskamy stop, taśma się zatrzymała. No i teraz właśnie dominacja. Na podglądzie będzie dokładnie to widać. Widzimy, dlaczego taśma jedzie, ponieważ tutaj ta górna część, ten warunek był spełniony i dlatego już dolna gałąź nie była brana pod uwagę. Więc tutaj połączenie właśnie równoległe zadecydowało o tym, tak naprawdę decyduje o tym, że mamy dominację przycisku start, czyli dominację włączenia. To rozwiązanie oczywiście jest rzadziej stosowane, ponieważ wciśnięcie przycisku stop powinno powodować wyłączenie i tutaj normy bezpieczeństwa też o tym mówią. O takiej sytuacji wciśnięcie przycisku start stop, co powinno się wydarzyć, czyli maszyna nie powinna się włączyć, ale w niektórych funkcjonalnościach taki zapis jest potrzebny, aby dominacja włączenia była ważniejsza. Oczywiście takie sytuacje poznasz w kursie.
Chcę zostać programistą PLC. Poznasz sterownik 1200, dokładnie język programowania LAD i różne przykłady zastosowania w praktyce. Dziękuję za obejrzenie tej lekcji i zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.